Witam Państwa, dzień dobry. Yy, nakręciłem przed chwilką film i znowu w trakcie filmu miałem taką refleksję. Nie powiedziałem tego, to teraz dop- dopowiadam. Dwa lata temu i rok temu nakręciłem, znaczy w międzyczasie też, nakręciłem kilka filmów. Zburzenie Izraela, obejrzyj sobie te filmy, oraz yy, Izrael planuje nową wojnę. Yy, ja trudno mi jest powiedzieć i określić w czasie, ale przeważnie to, co ja zawsze mówiłem, że dużo rzeczy sprawdza się w ciągu dwunastu miesięcy, w ciągu dwóch lat, w ciągu trzech lat. Izrael teraz planuje, oprócz tego obrony, Izrael działa w ośmiuset miejscach. W ośmiuset punktach na dzień dzisiejszy Izrael walczy. I planuje większe strategiczne rozgrywki, mobilizuje jednocześnie całą armię. Ja myślę, że może mieć w ciągu kilkunastu godzin czterysta tysięcy żołnierzy i pewnie już się to dzieje. Zapraszam na film, to była tylko do, to, to, to jest tylko to, co zapomniałem powiedzieć w całym filmie. No tradycyjnie tak mówię. No. Iran zatrudnił nowych żołnierzy. Zapraszam na film. Witam Państwa, dzień dobry. Mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Dzisiaj nagrałem film, ale nie spodobał mi się, ale, ale go chcę zostawić. I ja będę mówił, a tło będzie sobie lecieć, bardzo ładnie będzie to wyglądać, ze względu na ładne widoki chociażby. Wczoraj, w dniu wczorajszym Izrael został napadnięty. Ja zrobiłem chyba trzy filmy o tym. To uwaga, będzie tego, będzie tego więcej. Izrael może być zrównany z ziemią. Ale dzisiaj, by, by, ale spokojnie Izrael zostanie odbudowany, także tym się nie martwię. Są pewne rzeczy, no ja to mówiłem, to się nie będę powtarzał. Są pewne rzeczy, które Bóg nie chce, żeby było w Królestwie Izraela. Nie mówię, nie nazywam tego w państwie Izrael, tylko w Królestwie Izraela. Każdy, kto czytał Pięcioksiąg Mojżeszowy, to będzie wiedział, o co chodzi, ale trzeba go czytać uważnie. Dzisiaj Państwu powiem coś takiego jak na przykład na temat przyczyna ataku na Izrael. O, każdy powie, bo Araby nie lubią Izraela. Araby mają nie lubić, ponieważ mają sprane mózgi. Ale jaka jest prawdziwa przyczyna? Okazuje się, że siedemnastego września, około siedemnastego września yy, została podpisana umowa między Stanami Zjednoczonymi, a więc Joe Biden podpisał umowę z Iranem że U S A odblokowuje sześć miliardów dolarów i Iran dostanie te pieniądze. Podpisali umowę, Iran dostał, nie wiem, dwudziestego ósmego czy tam po tygodniu dolary, kiedy, kiedy wypuścił y, tych amerykańskich obywateli. No to trochę potrwało. To i dostał też y, sześć miliardów dolarów. Pieniądze te z Iranu popłynęły do tworu politycznego. Pa- Palestyna nie jest krajem, to jest twór polityczny, został stworzony na zamówienie Stalina w latach czterdziestych. Osiem, prawie osiemdziesiąt lat temu. Tak, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, szóstym, siódmym roku Stalin wymyślił taki twór, żeby zrobić na złość Izraelowi. To są tego dzisiaj konsekwencje. I uwaga, Iran przelewa pieniądze do Palestyny. Jako też ciekawostkę, może pokażę tę fotografię. Jako ciekawostkę Państwu powiem, że prezydenci Palestyny to są najbogatsi, jedni z naj-, najbogatszych ludzi na świecie. Pytanie jest kto, skąd i kto im dał te pieniądze. A mają na kontach poprzedni i obecni prezydenci Palestyny po kilkanaście miliardów dolarów.
Oni mają konta poukrywane, to są jedynie oficjalne dane. Przed chwilką znalazłem fotografię, która mówi: Republikanie obwiniają punktowo Joe Bidena za to, że pozwolił dać Iranowi pieniądze, które spowodowały atak na Izrael.
Arafat miał szesnaście, a później ci coraz to nowsi mieli coraz mniej. Ale ci ostatni też mają sporo tych dolarów, bo mają pięć miliardów dolarów, cztery, szesnaście, osiem, jedenaście. To, to są różne ceny. To są oficjalne dane, ale tych nieoficjalnych jest, tych dolarów nieoficjalnych na innych kontach, które są ukryte, jest więcej. Dlatego ja mówię szesnaście miliardów dolarów, dwadzieścia. To są te pieniądze, które płynęły zawsze z Kuwejtu, z Arabii Saudyjskiej, z Iranu do Palestyny, aby opłacić ataki, na przykład Hezbollahu albo Hamasu. I teraz powiem, że Izrael zostanie odbudowany. To, że jeśli zostanie zrównany, to zostanie odbudowany. Tym bym się nie martwił w ogóle. Natomiast jaka jest przyczyna właśnie tego ataku? Po pierwsze, spranie mózgu, po drugie, zawodowi żołnierze, którzy zostali wyszkoleni w, Ir- w Iranie, na zlecenie Iranu zaatakowali Izrael.
No i efekt jest znany. Ja nie będę pokazywał fotografii, co tam się dzieje, ale nie fajnie, nie fajnie się dzieje. No i to wszystko powiedziałem. A, Biden robi tak, aby była trzecia wojna światowa. Ja już to mówiłem dwa lata temu. I może być, może się Izrael... Yy, no dobra, nie będę, nie będę innych rzeczy mówił, których nie mówię. Także wszystko chyba powiedziałem, co chciałem. Iran zapłacił Hezbollahowi, Hamasowi olbrzymie pieniądze i to jest efekt tego, że prezydent Stanów Zjednoczonych Biden dopuścił, że pieniądze poszły do Iranu. Taki jest, taki jest efekt po prostu. Tak to wygląda technicznie. No i zapraszam do zobaczenia widoczków z Wrocławia. Dziękuję bardzo. Mówił jasnowidz Oskar z Wrocławia. No i moja przepowiednia właśnie, moja przepowiednia się sprawdziła. Właśnie. Do zobaczenia, dziękuję.